Grochowe. A to w ogóle się wchodziliśmy z domu.
Heja!
Taki, to jest taki.
Dajcie milion subów na mój kanał.
A on ma.
Nazywam się Ekstra Ula, jak coś kanał.
I słuchajcie tego dziwaka, ona ma.
Jestem na YouTube'a.
Super. Ona ma jakiś.
Jestem bardzo fajna.
Ona ma jakiegoś jednego subskryba. Nie wiem, co ona w ogóle chce.
Mam milion subów, więc musicie mi dawać.
Sorry, to. Sorry, ona jest po prostu inna.
Im Juli an Domego Augustów Kulanką Nezołego.
W lipcu i sierpniu twierdza Boyen otwarta. Ale.
Kiedyś nie było plastikowych butelek, tylko szklane.
U, butelki wydobyte z kanału Łuszczyńskiego.
Ciaskiego to ja.
Tak.
A jednak ktoś ci zrobił zdjęcie.
Co to jest?
Tam jest zdjęcie mojej siostry.
Tak wygląda zdjęcie mojego brata. Tam było to zdjęcie.
Jezu.
Się i to podczas
Sorry, moja siostra jest chora psychicznie.
Mojego brata Bartka. Nie wolno dotykać Bartka.
O, karabinek! I pistoleciki, no. I zbroja, no.
O, patrz, Bartek.
To wcale się nie różni epoko, no.
Patrz, ktoś rozszarpał kogoś. Jedzie, rozszarpuje kogoś.
Ale miłość. Przytulają się. Pistoleciki. Mi nie chcę się tego pokazywać, nie szybko to robię. Jakieś speedy. O, fajnie, toporki. Jakiego się chciało to robić. Dobra. O kurna. Takie rzeczy to tylko tutaj niby, tak? Ja widziałem takie rzeczy w mojej fryzurze. <clears throat> Co to kurde jest? Jakieś malutkie pistoleciki. Po co to komu takie coś? Tam na dole, tam tutaj jest armata. O kurna. Prawdziwe pistolety, takie znowu nowocześniejsze granaty. O, automaty. Krzyki. No i teraz jakieś perełka. Czego nie ma? Ja. Maski gazowe. Mamy tu jakieś różne amunicje, inne części wojskowe, wyposażenia. O. To jakiś mały bobowo, patrz, patrz. Rzeczy fajne, fajne. Ale jakieś podłączacze niby do tego. Pewnie to jest nowe, nie? A, pokazuję. O, mamy cały skład drewna. Drewna. Oj, okno. Zarąbiście. Beczka jakaś. Mury.
Co bo w dół, o serwer z zero, serwer.
Okno. Serwerownia. O, fajnie, serwery jakieś.
Z powrotem! Bo na co?
O i
Nie, to nie jest do zadania.
Jak nie? To z powrotem, to się idzie do góry.
zarobiście.
Mama, dlaczego nie? Mama, dlaczego nie?
Mamy okno, schody i mamy znowu jakieś pancerne drzwi.
Czego nie? A mi idzie do góry.
Przecież metalowe. No i to pa, widzowie. No, do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie bardzo dużo.